Nagrywa chyba tak. Mniejsza z tym. Witam was na moim odcinku, oczywiście pierwszym. To już chyba z piąta próba nagrywania tego. Najpierw w MudRunnerze próbowałem, teraz może uznaję, że będę w grę, którą polubiłem ostatnio. Czyli... Kurczak, jak to było? Co to było? Przepraszam, nie wiem, zapomniałem. Military Tycoon.
Militar.
Tak, i będę z kolegą od razu na początek grać. Tak, żebyście się nie nudzili.
Dzień dobry, tutaj
Bo z tego co patrzyłem,
Yt Fernandos.
tak, gra ze mną. Też zacznie nagrywać, więc można z różnych perspektyw patrzeć. Więc no.
Dobra, to ja już zacznę nagrywać i będzie.
Gdzie chcecie oglądać, oglądajcie. No i też ogólnie zapraszam na dalsze oglądanie moich odcinków. I ty Fernandosa też.
No.
No tak ogólnie to widać, że nie zacząłem.
Dobra, to ja teraz rozpocząłem odcinek, to siemaneczko, tutaj Yt Fernandos.
Kurczaki, ale lagi.
Nagrywam tutaj z Tutorialex, czyli moim przyjacielem.
Tak, witam.
No i będziemy sobie grać w Military Tycoon.
<clears throat> Z różnych perspektyw można oglądać.
O Jezu, chłopie, muszę cię znaleźć. Jestem obok
No i jak już niektórzy zauważyli, nie gram od początku.
Chorwacji i Wyspy Wielkiej Brytanii.
Mam...
O, widzę.
Sorry, przeszkadzam w rozmowie. <laughs>
Lotniskowiec ten znalazłem.
No siema tam. Też nagrywam tutaj. Więc no, jak już tam wcześniej kilkanaście razy mówiłem, można patrzeć z różnych perspektyw.
Idę przejąć.
Szczerze mówiąc, teraz można zrobić tak.
No trochę słabiej mi się to renderuje,
Jeśli coś dostanę do... Albo dajmy, zróbmy tak.
szczerze mówiąc.
Jak następny raz, jak dostanę przynajmniej jakiegoś tego subika, to może... Nie wiem, co to zacząć, jak to zacząć. Mniejsza z tym, klikamy spina i zobaczymy, co tu wyjdzie. Szanse są takie niewielkie na te lepsze rzeczy. Niestety, ale da się. O, 5 klejnotów.
No ja w sumie też od początku nie
Niedużo, ale zawsze coś. Szczerze nie wiem, jak nagrywałem MudRunnera. Na tym początek to się jakoś bardziej stresowałem niż dzisiaj.
zacząłem, jak widać, to ja sobie
No.
tutaj latam bombowcem i ogólnie
Jak co, to nie wiem, czy będzie kolegę słychać, bo tak trochę, ja go ledwo co słyszę, no to...
zbombarduję ten.
Gdzie ty jesteś? Dobra, bierzemy to. No i gazu.
Dobra. Widzisz gdzieś obok się jakim...
Ja szukam jakichś wysp znaczy białych flag. Trochę mi zacina, ale da się grać. Żeby mieć dodatkowe zarabianie, jakby ktoś nie wiedział. Aha, nie mówię, jak co ja będę nagrywać zresztą. To może w innym odcinku powiem.
Ja już zrobiłem wcześniej, dostałem 25 tysięcy.
Może będziecie mieć lagi, bo ja... Co się z tym samolotem dzieje?
Czekaj, pod tyle.
Oho, o drzewo się zahaczył i... Fernandos, mój samolot zrobił bączka. <laughs> Dosłownie kręcił się w kółko. No i też od razu mogę zacząć mówić, że ja będę takie <clears throat> podpowiedzi mówić ci coś takiego. Że na przykład w tej grze jak latać samolotem chcecie, kliknijcie E. Jeśli jesteście na laptopie czy tam komputerze.
Najlepszy typ
Tak? Szczerze dopiero teraz się ocknąłem, że klanu nie zrobiliśmy. O, już jesteś.
Brytania.
Łohohoho! Co jest? Co jest? Dobra. Mniejsza z tym.
Statystyk, można tak powiedzieć.
Fajnie, bo się najlepsze rzeczy uchwycą na tym. <laughs> Znaczy nie wiem, czy najlepsze, ale...
No i chyba dzisiaj będziemy próbować zaatakować.
Jak ja się rozgadam, to już nie przestanę. Co? Ja nie idę nigdzie atakować. Na razie widzisz jak z bazą. Znaczy nie, szczerze nabijać będą mi się pieniądze, ale to jeszcze pracowników se na respie i będę miał o wiele lepiej. Jeśli chodzi o zbieranie pieniędzy.
To tak to będzie nas ucą.
Szczerze mówiąc, jakby wam przeszkadzał, że tak głośno, to niestety musiałem głośno ustawić, bo inaczej by nie było słychać kolegę, więc no. Oho. Początek. Aha, zbankrutował.
Właściwie miałeś obok siebie.
Co? A... O, twój bombowiec. 5000, 5000, tu jest pracownik. Okej. Powinno wystarczyć na ten czas.
No, mi też troszeczkę, ale nie aż tak
Ale co, nie aż tak.
bardzo.
Nie wiem, dlaczego ja teraz się jakoś mniej stresuję niż wcześniej. Tak fest dziwnie.
Jezus Maria.
Co zaś? Aha, idziemy na fortecę jakąś? Albo przynajmniej ci pomogę. Co jest? Bombardujemy typów? Oho, dostali. Do góry. A jakbyście też mieli jakieś podpowiedzi, <clears throat> widzowie, to piszcie w komentarzach. To też mi pomożecie. Ja wam pomogę, to wy też mi możecie. Jakbym coś źle robił czy coś. Jeśli umrę, to możliwe, że ja... O kurczę, jakie strzelają. Okej. Już jest moja. Czyli też te cele trzeba trafiać. Event jest. No i cóż, lecimy dalej. Muszę do bazy. O, Wielka Brytania. Tak szczerze już mam fortecę. A tak ogólnie jeśli chodzi dlaczego jesteśmy na takim małym serwerze, to głównie po to, żeby nam nie przeszkadzali przy odcinkach. To wiadomo, że będzie przeszkadzać, jak tak ktoś se... Sprawdziłem, że pracowników mogę dać. Wątpię. A jednak. Okej, jeszcze nigdy tak szybko nie zrobiłem pracowników. Znaczy nie porespiłem. Aha. Okej. No, bunkier bardzo dobrze. Jeśli będę cicho mówić, to głównie dlatego, że się przyzwyczaiłem tak cicho mówić. A Fernandos nie wiem, co robi. Halo? Z tego, co patrzyłem na Messengera, wywaliło go. Cóż, internet taki słaby. <laughs> To bym musiał zaś zadzwonić. Szczerze mówiąc, ja teraz tą grę speedrunuję. Znaczy, tak mi wychodzi. Jak grałem ostatnio, przynajmniej no, 30 minut nazbierałem nowego rebirta. Szczerze będę musiał się z nim połączyć. Nie wiem, czy mi wywali nagrywanie, czy nie, ale... Czy mi wywali, czy nie, to i tak połączę się z nim. Widać tak dalej nagrywanie? Widać. No i dobrze. A jednak będę chyba na... No jednak działa, działa. Poczekajcie tam chwilkę. Zanim ja go znajdę, to... Dobra, z tym czekajcie, mi zacina to. O. To jednak może nie będę przeciążać. Na telefonie można też. Przez to będę mógł ściszyć trochę. A jakbyście chcieli kucać, to na podce. Wtedy najlepiej się kuca, nie? Aha, jak nie będzie film zmontowany, to nie mówcie od razu jakiś nie ogar ze mnie, tylko... No, w sumie jeszcze nie ogarniam, nie? Ale jak tam chcecie... Więc no. To, że nic, czegoś nie umiem, to nie znaczy, że macie się śmiać, nie? <laughs> Bo to wiadomo, że początkujący nic nie będzie wiedzieć. Na szczęście mam dobrych kolegów, którzy mi pomogą. <clears throat> Znaczy zmontować. Tak w ogóle patrzę na liczbę klejnotów. Liczba, która mnie dość często dopada. Nie wiem, jaki to powód, po prostu mnie dopada i tyle. Tak też mnie to zastanawia, dlaczego mnie to tak dopada. Taka typ, jakaś, nie wiem, dziwna liczba czy coś. Tego, co mi się wydaje, Fernandosowi wywaliło internet. Dobra, mniejsza z tym. Na razie będziemy sami. Znaczy, jest tutaj dalej. O, jest moja ulubiona broń.
A, zresztą ja nigdzie nie idę. Nie wiem, ten pistolet mi się nie podoba. Dobra, bieremy. Idziemy na dół. Aha, i tak ogólnie to jeszcze nie mówiłem, ile ja gier no, nie wiem, szczerze nie liczyłem, ile gier mogę nagrywać. Ale na pewno ich mam dużo. Tyle wiem, że jest tak, nie wiem, z 15, 20, nie wiem. Tych, których będę w stanie nagrywać, nie? Oczywiście, jeżeli chodzi o te gry, które nagram. Więc no... Zobaczymy, jak to pójdzie, nagrywanie. Więc nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Co to ja mam? Dobra, dach to buduję. Już gdzieś polecę, czy tam coś, tak, czy coś w tym rodzaju, żeby się wam nie nudziło na odcinku. Bo to nie może się tak, nie może być tak, że się znudzi. Dobra, nawet wcześniej to zrobię. Dobra, nie będziemy nic myśleć i lecimy. Nadal powiem ci tylko to ważne. Nie, trzy rzeczy moje. <clears throat> Znaczy baza, forty. Aha, albo zróbmy tak, jak czego jeszcze nigdy nie robiłem, czyli mieć dużo, bardzo dużo fortec. Jeszcze tego nie robiłem. Od razu się przyznaję, że jeszcze nie robiłem, żebym miał tak przynajmniej te 4-3 fortece. Ostatnio miałem dwie. A to był większy trochę serwer, nie? Na tym na razie gramy, bo jak mówię, jak na początku, żeby nam nie przeszkadzali. Przepraszam, że tak cicho mówię, ale jakoś taki podenerwowany jestem, taki niepewny, co ja mówię, nie? Takie, wiecie, pewnie też próbowaliście nagrywać. Znaczy, nie mówię, że każdy, ale no, takiej niepewność, nie? Wiadomo, nie, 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 nie. Oho, włączyłem. Co się dzieje? Nie, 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 nie. To jest ta wyspa, która atakuje, nie polecam jej. Jak widzicie ludzi, to strzelać, którzy będą chcieli w ciebie. Na jakiejś wyspie, nie? A najlepsze w tym, że to boty jeszcze. O, zrzut. Znaczy, dobra, lecimy na zrzut.
Holy moly. Co się tu dzieje? Jakiś typ. Dobra, nie będę takiego się udawał. Okej, już jest. Oby byli słabi, bo ja się boję ich trochę. Kurczę, że snajperki nie wziąłem. Okej, zbliżają się. Trzeba będzie ich atakować. Nikt nie idzie, lecę. Dobra, teraz trzeba uciekać. Gdzie mój samolot? Gdzie mój samolot? Wyście pewnie widzieli, jak ja ląduję ładnie, nie? Na dachach. Teraz zgubiłem samolot. Dobra, się skarbiłem będzie. Gdzie wywaliło? Nie no, genialny jestem, jeśli chodzi o lądowanie. <laughs> To jest tak, od strony Wielkiej Brytanii, czyli muszę iść tutaj. Inaczej nie znajdę nic. Nie wiadomo, się rozejrzeć tu. Szczerze mówiąc, jak wywaliłem samolot, to brawo ja. Teraz trzeba iść na nogach. A, tam jest! Co jest? Nie no, nie trzeba iść na nogach, tylko nie wiem, da się tam wejść na pewno. Okej. Nie no, nie wiedziałem, że aż tak ładnie będę lądować. <laughs> Normalnie jak helikopter. No, tylko zanim dojdzie się do góry, to wiadomo, że będzie. Jest! Da się dojść. Tego... Okej. Okej, weszłek, weszłek. Działaj. Jej, mogę latać. Super. Gdzie to ja miałem lecieć? Bazy szukać, tak. Znaczy nie bazy, tylko wyspy. Czy to jest wyspa? Czy to jest baza? Chyba tak. Baza? Nie. Forteca. Właśnie, forteca. Nie, fortecy nie lubię. Znaczy, dosłownie kilkanaście minut temu mówiłem, że będę robić rajdy, nie? Na fortecy. No to trzeba to zrobić. Jak już mówiłem o tym, to trzeba dotrzymać słowa, nie? To tak sobie.
Chodźcie tu, chodźcie. O kur... Umieram? Żyję. Jest! Dosłownie. Ho, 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 ho. Dobra. <clears throat> Czekajcie, muszę sprawdzić. Już nagrywam 18 minut. Tak szczerze dużo na pierwszy odcinek. No nie działa. Nie działa. Ale teraz będą mnie bić. To jest oczywiście, że będą mnie teraz bić przez to, że ich atakuję. <laughs> Zaatakowałem. O, coś mi napisali. Napisał, znaczy się. Dobra. Kolegom piszę. Więc no, dolecę do bazy i żegnam. Albo tutaj nawet się zatrzymam. Dobra, czemu by nie? Moja baza, to czemu miałbym się... Ej, działaj, działaj, wyskakuj. Au! Wchodzę na wieżyczkę i się żegnam, nie? O, nie, trafiłem na drabinę. No i co, no? O, wiem spadł coś. <laughs> Znowu wiem spadł. No i co? No i żegnam się z wami, bo chyba wystarczy już odcinka, nie? Jakbyście chcieli jeszcze więcej odcinków,